Idzie.
Ok. Antena Dipol sto miliwatów. Pokaż teraz ten R S I. Wysokość sto metrów. Przełączam na dwieście pięćdziesiąt, filmuj tam cały czas. Przełączam na pięćset. Odległość pięć kilometrów. Ok, wracam na sto miliwatów do następnego filmu. Yy, antena Dipol, ciąg dalszy testów sto miliwatów. Daj nam monitorek. Ja przerzucam teraz na patrzę. R S I na poziomie ile tam masz? Dobra, przerzucam dwieście pięćdziesiąt miliwatów. pięćset miliwatów. Ok, wracam do stu miliwatów. Ok, sto miliwatów. dwieście pięćdziesiąt, pięćset. Wracam do stu.
Odległość dziesięć i pół kilometra od bazy.
dziesięć i pół dokładnie.
Aha.
sto miliwatów. Daj tam na R S I. Ja będę zmieniał. Przełączam. A nie, przepraszam, to już jest dwieście pięćdziesiąt, nie?
Czekaj, bo muszę...
Masz?
Tak.
Dobra, przełączam na pięćset. I przełączam na sto. Złapał coś?
Zero jest.
Nie ma?
Nie.
Dobra, jest dwieście pięćdziesiąt i na tym zostawiamy. Czy od razu już dojebać mu? Chyba tak.
Przełącz na bacik.
Dobra, pół wata nadaję.
Przełącz na bacik.
Ok, przełączam na B, czyli na bacik. Podnoszę antenę do góry. Uuu, kończy się.
No, kończy się, kończy. Z powrotem na pacza.
Poczekaj, poczekaj. Ale odległość jaka tam była?
piętnaście i pół kilometra.
No, na stu metrach.
Na stu metrach oczywiście.
Właśnie. Pół wata. Wysokość sto metrów. Odległość nie wiem, nie widzę.
Ekran jest inny.
Nie ma odległości? Zaraz będzie. Jest?
O, zostaw. dwadzieścia kilometrów bez pięciuset metrów.
Ok, wracamy z racji tego, że robi się ciemno.